Michał, po raz pierwszy wróciłeś w tym sezonie na boisko w meczu z Motorem, a dzisiaj już od pierwszej minuty. Jak ci się grało?
Na pewno to był ciężki mecz, ale cieszy mnie przede wszystkim determinacja zespołu i to, że daliśmy radę dowieść ten wynik do końca, bo naprawdę myślę, że było widać tutaj, że po prostu walczymy jeden za drugiego. Co do mojej gry, no to zdaję sobie sprawę, że jeszcze nie jest to jakby najwyższa, optymalna forma, natomiast spokojnie będziemy nad tym pracować. Jest dużo pracy przed nami, ale najważniejsze, że wygrywamy.
Kondycyjnie udało się dograć ten mecz do końca, czy jednak czułeś już pod koniec spotkania jakieś takie małe braki?
Mm, przyznam szczerze, że byłem y, troszkę y, może nie zaskoczony, ale nie wiedziałem, czego się spodziewać dokładnie, no bo trenowałem dopiero do, tak naprawdę dwa tygodnie, więc myślę, że z każdym kolejnym treningiem będzie wyglądało to zdecydowanie lepiej.
Sześć kolejek za nami, trzecie kolejne zwycięstwo, no i wciąż jesteśmy niepokonani.
Tak, bardzo nas to cieszy, całą drużynę pracujemy na to i chcemy to trzymać jak najdłużej. Wiemy, że gdzieś tam mogą być trudniejsze momenty, ale musimy się trzymać razem, tak jak dzisiaj to pokazaliśmy na boisku.